Cześć, jestem Filip. Witaj na moim kanale. Mamo, kocham cię. No i się trochę nudzę, ale co to jest? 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 To nowa seria SuperThings! Mam ich czterech! To chyba samolot SuperThings! Wyszła i dlatego, żeby otworzył trochę Zingsy, bo dawno nie zbierałam tych Zingsów. Wiecie jak u mnie.
Okej, od tej saszetki zaczniemy.
I otwieramy. Najpierw zobaczymy ulotkę. Jaka jest to seria? To jest Oculusmax. Jezu, jaka to fajna seria. Chcecie zobaczyć? Zobaczcie. To fajne. Jest w Żabce, no i jakimś sklepie, nie pamiętam jakim. O. I coś takiego jest. Super, co nie, widzowie? Okej, ale bardziej nas... To jest chyba na pewno bohaterów kryjówka. O. Ej, dlaczego żadny kod nie działa? A to jest... No okej. No dlaczego to nie działa? O. Okej. No jak to działa? O! Wyskoczyło. To nieznajomy. To nieznajomy. Znowu bohater. O. Żadny kod nie działa. Teraz kolejny. Proszę. Proszę. Okej, no okej. Tylko muszę... Żadny kod działa? Już? Złoty! Złotego trafiłem! Zobaczcie! Jezu! Nie wiedziałam, że będę mieć aż takiego farta. Jezu! Zobaczcie sobie. Okej, ale na razie teraz nie będzie. Teraz kolejna saszetka.
To teraz chyba będzie złoczyńca. O, no i jeszcze zapomniałam powiedzieć, że te bazy można zrobić w wieżę. Okej. Srebrny. Zobaczcie, srebrnego teraz trafiłem. To też, no to jest fart, mam farta, Jezu. Jaki farcik. No ale ja, no nie trafiłem tej złotej, Jezu. Jestem bardzo. Teraz ta. Kolejny to... Nie wiem, co to jest. Zobaczcie, ale to nie rzadki. A trochę smutne, że nie trafiłem rzadkiego. Wszystkie mi wyszły? Nie mówcie. Szkoda, że nie trafiłem Oculumaxa. Tego najrzadszego. Wiecie, o co mi chodzi, wiecie? Chodzi mi o tego ultra rare. Ale jak wam się uda, to możecie mi pokazać na Instagramie. Dziękuję, że byliście ze mną. No i powiedzcie w komentarzach, czy też lubicie Super Thingsy. Pa!